Siemanko. Kolejny teścik Szakala ZomBooma. To jest tylko 20 mm, tylko 12 strzałów, ale aż 120 gram, czyli wychodzi po 10 gram na sztukę. To jest kostka hukowa z piskiem, czyli powinno być coś jak screamy, więc przetestujemy, zobaczymy zaraz. Uważam już. Odpalamy. Dobra.
Zobaczmy, co to potrafi. Robi robotę!
Robi mega robotę.
Dla mnie rekomendacja jest. Dobry sprzęt.
Robi mega robotę, ale słuchajcie, widziałem, że gdzieś tutaj spadł jeden pocisk. Gdzieś spadł jeden pocisk. Tu leży. Czyli na 12 sztuk odpalił 11. Uważam, że mega, mega robota, bo ja nie odpalił.
Uwaga, leci siemanko.